Nie wiem, czy to się transmituje. O, dobra, już mi się pojawił podgląd. Już to wszystko tam. O, WhatsApp to sobie przesunę tutaj. Napisałem na grupce, żeby dołączali. Siema Gliwicki. Albo dobra, najpierw spróbujemy sobie na nastawni, ponieważ nauczyłem się nastawni. Dyżurny ruchu. O Boże, tutaj to nie, gdzieś gdzie jest. Dobra, to już niech będzie ten korytów. Please, please, maszynista. No to za chwilę maszynista. O, tylko tutaj, dobra. Mi tutaj pokazuje na podglądzie, że jest doskonałe połączenie. Nie patrzcie się na jakość, bo to bym naprawdę musiał nie wiadomo co zrobić, żeby jakość była dobra. O, siema, kolejowy Mackenzie Shorts. Dobra, jestem tutaj. O Boże, ciemno jak... Co tam będzie jechało? Szeligi do Grodzisk Mazowiecki. 19:26. Aha, on ma przelot podany. Hal. Jest jakiś numer 1. Ale czego numer 1? Siema Szymon. Witam. Dobra, idę na maszynistę, potem sobie, może jak będzie więcej osób, to ten i zagramy na dyżurnym ruchu. Mam koronę. No, bo tutaj właśnie za chyba... No, za różne takie rzeczy, co po prostu powodują, że transmisja idzie w górę.
W nastawnię sobie potem pogramy. Na razie może na serwerze jakimś. Dobra, biorę maszynistę. Express Intercity Premium na pewno nie. Siódem może jakimś. Dobra. Świnia, świnia, no to za chwilę będzie świnia. Napiszcie w ogóle, czy dobrze słychać. Słychać, dobra. To skoro słychać, to bardzo dobrze. A, i czy gra nie jest za głośna, może mam ustawienia. O, dobra. Teraz tak się wydaje bardziej cicho. Napiszcie, czy słychać. Bo... Znaczy gra po prostu nie zagłusza... Nie zagłusza tego, co ja gadam. Boże, to jest z 3 miesięcy kanału. Na 160 subskrypcji. Tutaj se bota dam. Z okna. 160. Czekajcie. Dobra. Bo generalnie 160 subskrypcji wbiłem. O, dobra. Wyjechaliśmy z tego tunelu. Tak myślałem, że jest to Warszawa. Teraz tak. Tam jest Stadion Narodowy.
Z elfem się mijamy. Kolei Mazowieckich. W ogóle słyszeliście o tym, że dwie dziewiątki mają iść na złoma? 17 i 15. W tym roku jakoś do końca roku mają być zezłomowane. O matko Boże, to jest ograniczenie prędkości. Nie wiem, sobie zmienię może jakąś trasę. W ogóle ja się nie mogę doczekać, aż do Simraila dziewiątki dodadzą, bo robią trasę, przedłużenie tego DLC Łódź, gdzie dodadzą Zduńską Wolę, Zduńską Wolę Karsznicę, co tam jeszcze? No Łask, Sieradz, takie po prostu dodadzą resztę województwa łódzkiego. No, co prawda nie jest to całe województwo łódzkie, ale moim zdaniem jedne z tych najbardziej znanych miast w Łódzkim. Szpinak tutaj, EP07. On miał chyba numer 174. Dawaj trasę Warszawa-Łódź. No to dobra. Poszukam czegoś, no to może na single player. Mi tutaj na podglądzie pokazuje, że jedna osoba ogląda.
Dobra, co by tutaj brać? To biorę. Biorę tę trasę, tam jest świnia, Denaturat, Trax, EP08, tak, lato, tak.
Witaj w scenariuszu Intercity Łódź Widzew Warszawa Wschodnia. Podmienisz dzisiaj maszynistę w pociągu z Wrocławia do Białegostoku. Poczekaj na wjazd składu, a następnie zgłoś dyżurnemu ruchu gotowość do jazdy.
Czekajcie, patrzę tutaj na jakość. No coś się tutaj... No, jakość do najlepszych nie należy, widzę. Więc co ja będę tutaj więcej ten... Jedna osoba ogląda. Kiedy ten EP08 tutaj wiedzie? No tak, zapomniałem, że to jest pod zarządem Intercity, to pewnie jakieś opóźnienie 100 miliardów minut. To w tym czasie wejdę sobie na teren łódzkich kolei aglomeracyjnych. Bo ten, generalnie tutaj jest pusto, ale jak... Nie wiem, czy ktoś był na Łódź Widzew. To tutaj jest pełno właśnie łódzkich składów. Ale co ciekawe, to trzy osoby widzę. To jak się pójdzie, bo oczywiście to widziałem z peronów Widzewa. O, tam wjeżdża mój skład, ale niech se tam poczeka już tam. I tak pewnie mają 1000 miliardów minut opóźnienia, to już kolejny milion im nie zaszkodzi. To jak jest właśnie tutaj ten placyk, to tutaj jest jakiś, nie wiem, taki traktor przerobiony na Że tak to nazwę, taką maskotkę łódzkich kolei aglomeracyjnych, że tak to nazwę. A tutaj, gdzieś w tym miejscu, nie wiem czy nadal stoi, ale raczej na pewno stoi, jest odrąbany łeb ten Stadlera Flirta ŁKA. I to nie tak, że na przykład uległ wypadkowi czy coś, ale po prostu jest taki, no, ten przód tego pojazdu. Z tego co widać, to tam nie ma żadnych kabin, to jest ten takie jakby, no po prostu takie, czekajcie. Dobra, niech no ja tylko znajdę jakieś, o. W sensie jest to. Tak, o, to jest. Nie ma tych, ale jest po prostu to gdzieś tak za okna maszynisty. W ogóle to jest śmieszne, bo nie było kibli w takim malowaniu. I żebyście nie mylili z tym, to nie jest łódzka kolej aglomeracyjna, to jest łódzki zakład Polregio. Dawaj EP0917 nie ma na świecie. Aha, dobra, ej, EP09017 nie ma na świecie, czekaj. EP 09017. Oczekuję kasacji, to jest, jeszcze istnieje. Jest tutaj świnka w swoim starym malowaniu, bo teraz ma nowe, ale stare, że tak to nazwę, dziwnie to brzmi, ale tak w zasadzie prawda, bo z takiego pomarańczowego, co też powoli się już stawał nudny, to zrobili tak, że jest taki bardzo gładki, czysty pomarańczowy, a tutaj na dole jest taki ciemnozielony. Zobacz WhatsApp, dobra. Widzowie, ja wam grupki Mikoli nie ten. Czekaj, co oni z nią zrobili? Jednak wam pokażę, bo to ciekawe jest. Oni już ją zaczęli kasować? To czekajcie.
Aha, dobra, tego w dysku lokalnym C nie mam. Wyjdę z tej gierki SimRaila. Czekajcie, ale to ja zalogowany na Ilostan wejdę, bo jestem zalogowany na Ilostanie. Lokomotywy elektryczne. To wam nawet pokażę. EP09. 017, nie no, 017 ma oczekuje kasacji. Lokomotywa kupiona przez firmę Piotrostal. Lokomotywa jako trzecia z serii kończy służbę w PKP Intercity ze statusem OG OP5. Zmiana statusu kolejowy Gryfin. Dobra. To przełączam tutaj, bo to jest ten cały czat. Nie wiem, czemu SimRail nie chce mi się wyłączyć. Coś się nam chłopak zawiesił. Dobra, zamknij program, bo to maszyna EU07. Starter. Właśnie nie wiem czemu, ale starter nie chciał mi się na pulpit pobrać. Więc po prostu... Dobra, to bierzemy sobie jakąś dziewiątkę może. Gdzie to tor doświadczalny może? Techniczne. Tor doświadczalny, dobra. Rodzyn, please. Fajna tapeta, wiem, dzięki. To jest generalnie tą lokomotywę, czyli tego ET22 941. To ja go łapałem w Karsznicach, ale nie na tej stacji Zduńska Wola Karsznice, tylko Zduńska Wola Południowa, bo tam są dwie stacje. Bo generalnie no to tak to w powiecie zduńskowolskim są tak: Izabelów, Zduńska Wola, Zduńska Wola Karsznice, Zduńska Wola Południowa. Plus jeszcze taka ciekawostka. Możecie sobie wpisać Zduńska Wola i koło torów to tam będzie taki wiadukt węglówki.
I w tym wiadukcie normalnie w stanie surowym jest stacja, bo podczas wojny, czy tam przed wojną, po prostu próbowali, chcieli, były takie plany, żeby zrobić tam stację, tam dworzec następny, a ten, nie wiem, wykluczyć czy co, bo to by nie miało sensu, tam jakieś 400 metrów, czy więcej może trochę. Dobra. Dobra, jakieś wagony może. Oczywiście Rodzyn najbardziej pasuje do... Czekajcie, no, niech no ja tylko znajdę te... O, dobra. To są wagony najbardziej pasujące do Rodzyna. Bo wiadomo, że wszystkie dziewiątki jeżdżą z pociągami towarowymi, a nie pasażerskimi. Oj, coś mi tutaj... Ale tak na serio to żarty, no wiadomo, że... O Boże, jaki jumpscare! Wiadomo, że z pasażerskimi jeżdżą. <clears throat> Ale czasami jeździły z towarami. Jak PKP Cargo je wypożyczyło. W ogóle jak to dziwnie wygląda. Dobra, ja się nie przyznaję do tego składu, nie. No znowu mi, nie wiem, co z tego OBS-a mi cały czas wywala. Na prawo i lewo. Teraz tak. Może... Aha, dobra, ktoś wycofał komentarz. Siódeme 3, 361 i Rodzyna. Czekaj, bo to... Aha, dobra, bo to wezmę sobie inny scenariusz. A tego jeszcze nigdy nie widziałem. No to sobie to przetestujemy. To w miejsce stonki pojazd damy sobie trapeza. Tutaj... Aha, to są same te... Co to jest za skład? Dobra, czekajcie, ja muszę to... No znowu mi tego wywala OBS-a głupiego, no. Po prostu... Pogniewamy się zaraz. Ekran wyrąbało, wiem.
Co to za pociąg? Co to ma być? Co to jest za skład w ogóle? Takie... O, będzie normalny pociąg jechał. I nagle widać to. Ja nie wiem, to jest jakiś triumf mini manewrówki SM3 nad giga maszyną stonką. Czekaj, czy tutaj był koniec torów? Czy to mi się tylko tak wydawało? Nie, dobra, to się ciągnie. Ty. Aha, ekran wyrąbało, dobra. O matko Boża, dobra. Na razie zakończę transmisję, jak uda mi się to naprawić, to znowu będzie.